Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie na kolejnym odcinku WAGO EXPRESS, cyklicznych spotkań ze specjalistami, podczas których poruszamy ciekawe tematy techniczne. Dzisiaj zaprosiłem do rozmowy Tomka Ciesielskiego, a tematem naszej rozmowy będą switche ethernetowe.
Dzień dobry Państwu.
Dlaczego switche?
Bo chyba ze Switchy jesteśmy najmniej znani tutaj, tak? Kojarzeni jesteśmy najbardziej ze złączkami, potem z automatyką, ale tak naprawdę też mamy bardzo fajne produkty y, infrastruktury.
No właśnie, infrastruktura, prawda? Bo Ethernet nam się kojarzy z, z urządzeniami, które nadają, odbierają, z protokołami, prawda, komunikacyjnymi, a infrastruktura to jest podstawa, tak, żeby w ogóle, żeby w ogóle zacząć właśnie rozmowę o Ethernecie. No i, no i te...
No a też coraz więcej teraz tak naprawdę tych wszystkich protokołów przemysłowych też, y, też działa na warstwie ethernetowej, więc stąd ten.
Tak. Tak. Tomek, to, to może do tematu już przejdźmy, a ja zacznę go takim przewrotnym pytaniem, czy przemysłowe switche zarządzalne, przepraszam, muszą być drogie?
Myślę, że dzisiaj udowodnimy, że nie muszą być drogie, a mogą mieć też bardzo fajne funkcjonalności, których switche zarządzalne, które znamy z rynku, nie mają.
Nie stracimy żadnej z funkcjonalności, które są wymagane przy większości aplikacji przemysłowych?
Myślę, że, myślę, że nie.
No to jedźmy z tematem.
To jedziemy. Czyli co? Mamy switche zarządzalne, o których tutaj y, powiemy parę słów. Y, na początek y, postarałem się wymienić takich parę, y, parę funkcjonalności, czy parę cech, które są miejsca
Może zacznijmy od nazwy tej naszej rodziny, tak żeby ona się już powoli, yy, że tak powiem, zagnieździła w głowie, tak?
zagnieździła.
Switche Lean. Będziemy mówić o switchach leanowskich.
Tak, switchach, switchach, y, switchach, switchach linowskich, czyli switchach tak naprawdę prostych, odchudzonych, smukłych, nie wiem, no, tłumaczeń, tłumaczeń słowa lean jest kilka w zależności od znaczenia, y, ale na pewno bardzo, bardzo ciekawym rozwiązaniem. Czym się charakteryzują? Na pewno jest to prostota, y, na pewno są to bardzo fajne parametry komunikacyjne, dodatkowe funkcjonalności jak na przykład P O E, o którym też sobie za chwilę parę słów powiemy.
Mhm.
Jak switch zarządzalny, no to wiadomo, musi być redundancja, yy, czy to zasilania, które tutaj jest, czy też tak naprawdę redundancja sieci, czyli rozwiązania yy, ringowe, które też możemy tutaj yy, uruchamiać.
Mhm. No i ilość portów, prawda? No tutaj mamy od ośmiu do szesnastu portów dostępnych, także akurat większość aplikacji przemysłowej na pewno się wstrzelimy.
Tak, słowem klucz to jest, to jest switch przemysłowy zarządzalny. Nie, nie mówimy tutaj o wielkich switchach rakowych, tylko o switchach gdzieś y, przemysłowych. I to, co wspomniałeś na samym początku, ekonomia i intuicja w programowaniu mhm. i w zarządzaniu takim y, takim switchem. Jak to jest w ogóle ułożone, czyli do czego jesteśmy przyzwyczajeni na rynku? Z jednej strony są to, no to są nasze tak naprawdę switche, które do tej pory były u nas w ofercie, czyli z jednej strony switche eko, proste, tanie, niezarządzalne, niewielkie, wchodzące w każdą aplikację. Switche standardowe, czyli więcej portów, troszkę większe funkcjonalności, na przykład redundancja zasilania, metalowe obudowy. No i potem wchodzimy tak naprawdę w te kombajny, które nam wszystko tutaj obsługują, mielą, yy, czyli mamy switche zarządzalne. Ale pojawia się to, o czym tutaj mówiliśmy, czyli nasz bohater dzisiejszego odcinka, switche zarządzalne, switche Lean.
Czyli takie pozycjonowanie od razu gdzieś tam powinno podpowiadać, tak, że to jest switch zarządzalny w wersji tak jakby eko, tak, czyli ekonomiczne rozwiązanie.
Wiadomo, w której... No nie, to nie jest ekonomicznie, ekonomicznie, eko jako ekonomicznie, ale nie eko jako funkcjonalność mhm. na tej, na tej zasadzie. Jak taki switchik wygląda? Przywieźliśmy jeden, jeden z nich tutaj mamy ze sobą. Tak to mniej więcej wygląda. Tutaj switch ośmioportowy plus dwa, dwa porty S F P, poddziałka. Co nam, co tam jest włożone, to sobie tutaj może już na prezentacji powolutku omówimy. Czyli od góry. To co, to, co też jest w tych switchach standardowych, czyli w tej wyższej półce switchów niezarządzalnych, redundancja zasilania. Bezpieczeństwo, jeśli nam gdzieś to zasilanie na jednej nitce padnie, możemy wykorzystać tą drugą nitkę. Możemy to znowu wrzucać na styki alarmowe, czyli mieć informację, z którego źródła jest zasilany, jak to wygląda, czy to wszystko ok nam działa. No wiadomo, standardowe statusy L E D, resety, to, to, co na, to, to do czego jesteśmy przyzwyczajeni na każdym switchu, to co wspominałem, dwa porty S F P, sto, sto megabitów albo jeden gigabit. To nie jest albo, tylko do wyboru tak naprawdę, do skom-, do przekonfigurowania, z jakich prędkości tutaj będziemy korzystać. Do tego zakładamy działka S F P, czy to na, mhm. na światłowody jednomodowe, czy wielomodowe. Pełna dowolność.
Tutaj może jeszcze zauważ, zauważmy, że cała złączka, tak, która tak jakby za, za pomocą której podpinamy zewnętrzne przewodowanie, jest rozłączalna, tak? Czyli można to jednym ruchem odpiąć, jednym ruchem zapiąć, tak? To jest
No też tak naprawdę beznarzędziowo wszystkie pozostałe przewody można popodpinać, więc y, też wykorzystywanie całej technologii y, sprężynowej, mhm. która, do, do której WAGO Państwo na pewno tutaj już y, przyzwyczaiło. Y, dosyć fajnymi funkcjonalnościami, która na przykład mi się bardzo podoba, jest ten kodzik Q R, który tutaj mamy w tym miejscu.
Od razu mamy dostęp do dokumentacji. Nie musimy tego nigdzie szukać, szukać numerów, kombinować, szukać. Dla służb utrzymania ruchu jedno kliknięcie, jesteśmy w dokumentacji, wiemy co, gdzie, w jaki sposób y, ustawić.
No i oczywiście, jak w większości urządzeń przemysłowych, możliwość montażu na szynie linowskiej.
Tak, jak najbardziej. Y, to, co jeszcze tutaj ciekawego, co zostawiłem jako taki smaczek okay. na, na sam koniec tego slajdu, y, to tak naprawdę dostęp do, y, to się nazywa C L I, tak? Czyli Command Line Interface. Czyli możemy się dostać do, tak naprawdę do systemu tego switcha. To już jest dla użytkowników bardziej zaawansowanych, ale mogą swoje dodatkowe funkcjonalności robić właśnie z tej linii wiersza poleceń. No tutaj albo przez PuTTY gdzieś się, no najczęściej przez PuTTY się dostajemy, tak, po protokole S S H. Możemy się spokojnie do tego dostać, też parę rzeczy dodatkowych sobie poustawiać i pokombinować, więc nie jest to, tak jak mówimy, też proste rozwiązanie, ale też, znaczy proste dla, dla osób.
Mhm. Proste jest, ale jeżeli ktoś chce więcej, to będzie miał odpowiednie narzędzia.
Tak, to, to, to jest ta, jest ta bramka, w którą, z której może tutaj spokojnie y, skorzystać. To, o czym wspominałeś, nie są to switche rakowe, switche przemysłowe, więc jak najbardziej montaż y, na szynie dinowskiej. W prosty sposób widać, że tutaj też żadnych plastików nie ma, wszystko jest metalowe, więc nigdzie nam to nie powypada. Y, ładnie taki switch y, y, sobie zaczepimy.
No i cała rodzina.
I cała rodzina, tak. Czyli to, co jest dostępne. To, co już wspominaliśmy, osiem portów albo szesnaście portów, do tego maksymalnie dwa porty S F P pod, pod światłowody. Do tego możliwość wykorzystania komunikacji po P O E, czyli mamy tak naprawdę zasilanie, zasilanie nie wiem, jakichś kamer, urządzeń tam o niewielkich poborach energii. Jeśli wykorzystują standard P O E, spokojnie możemy z tego korzystać. Kolejna fajna sprawa, zakresy temperatur.
Tak, to jest coś, co zawsze warto podkreślać w rozwiązaniach przemysłowych.
Czyli to, co widzimy, minus czterdzieści stopni, spokojnie na zewnątrz, w niegrzanych szafach, mogą te switche pracować. To nie są, to nie są temperatury przechowywania, a temperatury y, pracy. Cztery takie switche, myślę, że większość takich podstawowych, czy też zaawansowanych aplikacji maszynowych, przemysłowych, y, będziemy sobie w stanie nimi tutaj. Y,
Może dwa słowa na temat konfiguracji, Tomek.
no właśnie, bo to jest, to jest bardzo ciekawa y, sprawa, jak wygląda ten dashboard y, y, konfiguracyjny.
Mhm.
Y, Z reguły w switchach zarządzalnych wygląda to w ten sposób, że ok, dostajemy się, musimy wpisać hasła i tak naprawdę już jest wielka tabelka danych. Rozwijamy jedno, drugie, tu ustawiamy jedne parametry, tu drugie.
Jest to najczęściej skomplikowane, dokładnie.
Tak, więc niekoniecznie też powinny mieć do tego dostęp osoby gdzieś, no nie chcę tutaj użyć słowa postronne, ale załóżmy standardowe służby utrzymania ruchu, tak? Tylko osoby, które gdzieś tam są odpowiedzialne za, <clears throat> za dane procesy, no bo można tam mocno namieszać.
Mhm.
Jak to wygląda w tym switchu linowskim? W tym switchu linowskim łącząc się, to co Państwo widzicie, od razu dostajemy tego typu dashboard z podstawowymi informacjami, które są mocno przydatne właśnie służbom utrzymania ruchu. Widać porty aktywne, to jest tutaj wyrzucone na zielono. Widać, tutaj może opisy wrzucimy, widać urządzenia niezarejestrowane, które są podpięte, czyli jakieś względne alarmy, czy też porty, na których powinno siedzieć jakieś urządzenie, a tak naprawdę nie ma z nim komunikacji.
Mhm.
I tutaj służby utrzymania ruchu mogą zareagować, tak? Czy to się wtyczka wypięła, czy to urządzenie wręcz yy, po prostu go nie ma w sieci, czy, czy, gdzieś, czy gdzieś w jakiś sposób nam się yy, uszkodziło.
Po prostu go nie ma w sieci, nie? Nie jest użytkownikiem, tak.
Automatycznie yy, pojawiają się nam yy, całe statystyki, możemy stąd wyciągnąć całe statystyki, co ile na przykład jakiś urząd-, yy, dany port traci komunikację, czy co ile z jakimś urządzeniem tracimy tą komunikację, yy, no żeby tam też można było działać, no nazwijmy to takim predictive maintenance'em, yy, do którego możemy się yy, dostawać.
Mhm. Bardzo fajną funkcją jest to, że jest podpięte urządzenie, które nie zostało uwierzytelnione, tak? Skonfigurowane. No to jest od razu taki pierwszy, pierwszy moment, kiedy możemy zareagować, tak, na próbę nieautoryzowanego dostępu do naszej sieci.
Tak. Tak, wiadomo, porty możemy, możemy deaktywować, aktywować pod dane urządzenia. O tym też sobie tam powiemy, jak te autoryzacje wyglądają na dane porty.
Jasne.
I drugi bardzo fajny dashboard, który, do którego też możemy się dostać wprost bez, bez tutaj wpisywania żadnych haseł, to taki dashboard pokazujący urządzenia, które są do tego wpięte. Czyli jasno mamy inter, y, informację, czy jest to port wykorzystywany przez kolejne switche, jeśli tam będzie jakaś większa sieć, czy na przykład gdzieś w jakimś budynku y, po kolejnych piętrach, czy, czy będą to właśnie jakieś tam porty, y, które będą brały udział tutaj y, w ringach, y, czy to będą, nie wiem, jakieś stacje robocze podpięte, y, czy to jakieś czytniki kodów Q R-owskich, które też bardzo często tutaj już po sieci wykorzystują sieci ethernetowe i są wpięte bezpośrednio do, do switchy, czy to tak naprawdę najprostsze sterowniki, no, które też tak naprawdę tutaj, może nie najprostsze, to nie, może tutaj akurat to było złym słowem, ale sterowniki, które też nam będą tutaj współpracowały.
Mhm.
No i za tym idzie tak naprawdę informacja, dla kogo mogą być te switche. Czy tak naprawdę mechatronicy, operatorzy systemu, automatycy. Oni tutaj bez problemu powinni się w tych opcjach odnaleźć.
i w prosty sposób to sobie ustawiać. Tutaj tak naprawdę pokazujemy Państwu te podstawowe dashboardy. Nie chcemy się zagłębiać w ten dashboard już tak.
Jasne, to nie jest szkolenie, chcemy, chcemy tylko zainteresować tą rodziną produktów.
Tak, można sobie wziąć telefon, zeskanować Q R koda i, mm, i w tą pełną dokumentację y, dostać się do, y, do systemu. Y, Na pewno w opisach tutaj gdzieś podeślemy Państwu taki też filmik do, mm, pokazujący tak,
Jest dostępny na naszej stronie, tak? Tutaj,
y, no czy na YouTubie są do znalezienia linki, które, które tutaj też pokazują tak naprawdę jak te, jak te dashboardy wyglądają. No tutaj z racji y, formuły naszego dzisiejszego spotkania y, nie będziemy, nie będziemy się to tutaj bardziej y, zagłębiać. To co? Możemy parę przykładów, gdzie, gdzie, gdzie coś takiego możemy mm, y, założyć i jakie, jakie problemy możemy rozwiązać y, stosując tego typu switche.
no najlepiej, bo to zawsze...
Y, zwiększenie niezawodności, y, czyli w układach, gdzie mamy właśnie to niepewne zasilanie, mamy możliwość podpięcia drugiego źródła, y, czy tak jak tutaj widzimy, wręcz te switche są już, y, pracują y, w danych ringach. Y, mamy informację z tego ze styku bezpotencjałowego, gdzie możemy mieć informację właśnie o tym, na którym zasilaniu y, chodzi, czy jeśli jakiś port nam na przykład wypadł, czy dany switch wypadł, też te informacje automatycznie dostaniemy do jakiegoś systemu zewnętrznego, na, no pomijając tą sieć ethernetową, tak, czyli na, na zestyku gdzieś w szafie sterownik, który, który będzie może nam to, czy jakiś system nadrzędny może nam to y, gdzieś tutaj y, obsłużyć. Y, ta ochrona związana jest jeszcze, wiadomo, i tutaj z tą detekcją pętli i jeśli chodzi o te pakiety nadmiarowe, tak, czyli tym storm controlem, czyli jeśli cokolwiek by się działo, jakieś ataki, te switche są tutaj na tego typu niebezpieczeństwa odporne i, i tutaj nie mamy się co z tym przejmować, czyli tak jak tak naprawdę prawdziwy switch zarządzalny. Wspominałeś wcześniej o tym bezpieczeństwie, do którego też tutaj nawiązujemy po kolei, czyli tak naprawdę autoryzacja tych portów. Autoryzacja portów może odbywać się na trzy różne sposoby. Albo mamy serwer Radiusa zewnętrzny, albo jest to wewnętrzna baza adresów, która jest stworzona na switchu bezpośrednio i wiemy po makach, po adresach, z jakimi urządzeniami możemy się łączyć, czy to na zasadzie hasła i, yy, i nazwy użytkownika też możemy tutaj autoryzować dane urządzenia w sieci, jeśli je będziemy wpinać.
Czyli prosty switch, łatwy w obsłudze, a jednocześnie oferujący nam już całkiem spory poziom ochrony, poziom bezpieczeństwa.
Pełne, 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 funkcjonal, pełne funkcjonalności switchy zarządzalnych.
Tomek, a, a, a powiedz, no bo tu zaczęliśmy od y, tego, że to są przemysłowe switche zarządzalne, ale czy przemysł to jest jedyny obszar zastosowania dla nich?
No nie, możemy je stosować na przykład w budynkach.
No właśnie do tego zmierzam.
I tutaj mamy taki przykładzik yy, pokazujący, no nazwijmy to pogranicze, tak? Z jednej strony jest to budynek, bo widzimy, mamy na, założone na każde piętro po, po switchu zarządzalnym. Te wszystkie te switche linowskie, te wszystkie switche linowskie mamy zapięte tutaj w jednym ringu E R P, yy, który zapewnia nam tutaj pewność yy, komunikacji i zewnętrzne urządzenia, które są do tego na, na każdym etapie podpięte. No plus, plus na górze tutaj na przykład jest pokazany już w pełni zarządzalny switch, który ma już znowu właśnie komunikację, czy to z serwerem tym Radiusa, czy z jakimś systemem nadrzędnym B M S-owym, czy to będzie jakaś SCADA przemysłowa, bo tak naprawdę okej, no to jest, to jest przykład budynkowy, tak? No ale możemy to odnieść.
No, oczywiście nie, nie domu jednorodzinnego, tak, tylko no troszeczkę bardziej skomplikowanego budynku.
<laughs> No nie, no licz, powiedzmy, no tutaj sześciopiętrowego, tak, z systemem hawakowym, czy, czy z jakimiś dodatkowymi tutaj elementami, stacjami pogodowymi, centralami alarmowymi, które, y, które są y, tutaj w takim, y, w takim obiekcie, y, w obiekcie zapięte. Y, więc tak naprawdę uniwersalność, y, uniwersalność y, zastosowania.
To cóż, powoli będziemy zmierzać do podsumowania.
Powoli będziemy, powoli będziemy po, y, zmierzać do podsumowania. Y, tutaj tak naprawdę będziecie Państwo mogli sobie to zastopować, bo to też myślę, że nie ma, nie ma tutaj sensu i czasu, żebyśmy y, tracili czas omawiać, y, omawiać te podstawowe funkcjonalności.
Pełną funkcjonalność i wszystkie cechy.
Y, z takich najistotniejszych różnic, no bo te różnice, musimy uczciwie powiedzieć, są między switchem zarządzalnym a tym switchem linowskim. No skąd te różnice y, się
Znaczy z takim, powiedzmy, pełnym switchem zarządzalnym, tak?
pełnym, tak, pełnym switchem zarządzalnym.
Bo, bo switch linowski też jest switchem zarządzalnym.
Tak. Y, I to jest takie szybkie porównanie, które tutaj y, wyrzuciłem. Pierwsza sprawa, różnica w tabeli maków. Tak? No jeśli nam się urządzenia zmieniają, wiadomo, switche zarządzalne sobie stworzą tablicę maków. Różnica jest szesnaście tysięcy, a tutaj mamy osiem tysięcy adresów dynamicznych.
Świat i ludzie, można by powiedzieć, prawda? W większości aplikacji przemysłowych.
Więc y, powiem szczerze, ja tutaj y, nie widzę y, jakiegoś niesamowitego ograniczenia.
Mhm.
Y, jeśli chodzi o podsieci, czyli sieci wlanowskie, które możemy stworzyć na switchach y, zarządzalnych naszych, standardowych, jest to cztery tysiące dziewięćdziesiąt cztery podsieci. No powiem szczerze,
Po co aż tyle, nie? <laughs>
No ja, się, ja, mi się nie zdarzyło, żebym na takim switchu przemysłowym miał tych sieci dwie, no trzy więcej. No i tak naprawdę na tym switchu linowskim możemy takich sieci pięć zrobić pod sieci wlanowskiej i myślę, że spokojnie, yy, spokojnie to wystarcza. Cała reszta parametrów jest tak naprawdę parametrami yy, bez zmian, tak? No musimy powiedzieć tutaj o tych ringach, czyli w switchu linowskim jest to R P S. Jeśli chodzi o switche te typowo zarządzalne, to jest właśnie ten R P S, są jeszcze jet ringi, express ringi, no ale tutaj jest wymóg tego, że tych switchy muszą być to switche jednego typu, bo to one po express ringu czy po jet ringu będą razem ze sobą rozmawiały. Nie możemy nic innego wkładać. R P S jest na tyle uniwersalny, że nawet jeśli wyżej będziemy mieli switche innych producentów, a będzie obsługiwany ten zunifikowany standard, one spokojnie tutaj będą sobie rozmawiały.
Jasne, to, to, to jest, to jest generalnie różnica pomiędzy już naprawdę y, miejscami, gdzie chcemy to zastosować, aplikacjami. Jeżeli potrzebujemy naprawdę już takie y, chociażby te pętle, które się przełączają w czasie rzeczywistym, prawda, które y, są y, stosowane w tych najbardziej tak zaawansowanych aplikacjach, wtedy będziemy potrzebować najbardziej zaawansowane switche zarządzalne.
Obiecywaliśmy sobie, że nie będziemy szkolić, tylko będziemy, będziemy pokazywać yy, ciekawe rozwiązanie.
No tak, no tak. <laughs> Mhm.
Yy,
W większości przypadków, tak, w większości aplikacji switche linowskie naszym zdaniem wystarczają.
tak. Tego, tego typu urządzonko, bardzo fajne.
Mhm.
Zachęcamy do kontaktu z nami, yy, do obejrzenia filmów i do przetestowania tego typu urządzenia.
No tak. Przede wszystkim do pytania nas o te switche. Cen tutaj może nie będziemy zdradzać, prawda, bo, bo, bo one powiedzmy, że będą na zapytanie, tak? Niech to zachęci Państwa do pytania nas o te switche. To zależy od aplikacji, to zależy od ilości oczywiście tych.
No tak, czy jest z P O E, czy jest z S F P, czy ma osiem portów, czy szesnaście, więc to jest tutaj uzależnione, no nie, nie możemy, nie możemy tutaj...
Dokładnie. Dokładnie. Natomiast na pewno obiecujemy, że będziecie Państwo mile zaskoczeni.
Myślę, że warto pamiętać ten pierwszy kwadracik na początku, w którym miejscu je umieściliśmy i, i tak to wygląda.
No dobrze, myślę, że powoli będziemy kończyć. Chcieliśmy tylko zachęcić tak do zainteresowania się naszą w miarę świeżą rodziną switchy zarządzalnych, switchy linowskich. Ten odcinek, podobnie jak poprzednie, będzie dostępny na naszym blogu WAGO Direct. Oczywiście także nasz kontakt na Facebooku, na YouTubie. A na dzisiaj, Tomek, bardzo Ci dziękuję za przygotowanie materiału i zapraszamy Państwa na kolejny odcinek WAGO EXPRESS.
Ja również dziękuję za zaproszenie. Dziękujemy, do zobaczenia.
Do zobaczenia.